Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Marta, to jest mój koń Aron i dzisiaj z Aronem będziemy skakać takie wyższe przeszkody na cordeo. Na razie jestem na kantarze, żeby go trochę rozprężyć na kantarze, później zdejmiemy kantar, będziemy jeździć na cordeo i będziemy robić zdjęcia, bo przyjechała Ania. Będziemy robić foty z okazji urodzin Arona na skokach na cordeo. Także idziemy rozprężać Arona i lecimy.
Uwaga, uwaga, to będzie pierwszy odcinek na tym kanale, w którym będę komentowała swoją jazdę jako taki lektor, ponieważ nie miałam żadnego treningu i nikt nic nie mówił w tle i uznałam, że to będzie dużo ciekawsze niż podłożenie po prostu muzyki pod film. Tak więc standardowo zaczęłam moją jazdę od galopu, ponieważ mam takie zalecenie od weterynarza ze względu na to, że Aaron ma kissing spine syndrome. Dodatkowo miał jeszcze kontuzję w jednej nodze, dlatego zawsze nasze jazdy zaczynają się od galopu. Tutaj już sobie kusujemy. Zaczęłam od takiego rozprężenia na kantarze, ponieważ ze względu na pogodę Aaron teraz głównie chodzi na hali, dopiero od niedawna jeździmy na dworze i nie wiedziałam, jak się zachowa, nie mając ogłowia, więc wolałam na razie ubrać kantar, żeby było bezpieczniej, ale jak widać, jest bardzo grzeczny, sobie tupta i nic nie robi, nie płoszy się, nie ponosi, jest mega wychillowany, więc niedługo będę mogła zdjąć mu ten kantar i jeździć na samym sznureczku na szyi, a raczej na uwiązie, czyli takim moim kordeo, które sobie zrobiłam po prostu z mojego <laughs> starego uwiązu. Podczas tej rozgrzewki na kantarze starałam się praktycznie w ogóle nie używać wodzy, ponieważ wiedziałam, że za chwilę ich nie będę miała, bo będę jeździła z samym sznureczkiem na szyi, czyli na kordeo. I starałam się zmienić kierunek na totalnie luźnej wodzy, używając samego dosiadu i łydeczek. I jak widzicie, Aaron na to bardzo dobrze odpowiada, dlatego zdecydowałam, że można mu zdjąć ten kantar i jeździmy na kordeo.
Dobra widzowie, zdejmujemy ten kantar, ubieramy cordeo, znaczy uwiąz sam, czyli moje cordeo. Podasz mi ten uwiąz? Założysz grubemu na szyję? Dziękuję bardzo.
Ale buty mogłaś wyczyścić.
Buty teraz obróciłam, jak skakałam przeszkody. Ale jakby się komuś,
Przygotowanie na dwa minus.
jakby się komuś z was chciało, to ja mam taką gąbeczkę do butów. Na szafie, w szafie na takiej reklamówce wisi. Na drzwiach. Brak chętnych, rozumiem. No dobra.
Tak jak widać, Aaron jest tak samo grzeczny na samym sznureczku na szyi, tak samo jak był na kantarku z wodzami, więc on jest po prostu stworzony do jazdy bez ogłowia. I jak możecie zauważyć, ja mam strasznie długiego bata ze sobą, ponieważ używam go do skręcania. Za chwilę zobaczcie, jak to robię, ale Wam jeszcze opowiem, że jeżeli na przykład chcę skręcić w lewo, to trzymam w prawej ręce bata I tak jakby go spycham tym batem i pokazuję mu kierunek, w którym musi iść. I nie wiem, czy to jest do końca poprawny sposób na skręcanie na cordeo, ale w przypadku Arona to działa i ja go tak nauczyłam. Więc jeśli działa, to chyba jest dobrze. Uwaga, robimy tutaj zmianę kierunku właśnie w ten sposób, jak Wam mówiłam. Trzymam w prawej ręce bata i w lewo go spycham. I Aron na to pięknie odpowiada. I tak jak tutaj widzicie, znowu robię woltę w ten sposób, czyli spycham go bacikiem po prostu w stronę, w którą chcę, żeby pojechał. I od razu mówię, że ja nie jestem żadnym specjalistą od jazdy na cordeo, nikt mnie tego nigdy nie uczył, wszystkiego się nauczyłam sama. I no nie jestem też trenerem, więc moja wiedza w tym zakresie jest tylko tyle, co po prostu nabyłam sama doświadczenia jeżdżąc na Aronie. Dlatego nie bierzcie tego, co mówię tak sto procent, że to jest dobre, bo ja się nie znam. Tylko w przypadku Arona to po prostu działa i wydaje mi się, że w ten sposób mu nie robię krzywdy. Dlatego Wam mówię, co ja robię, ale to nie znaczy, że Wy też tak musicie robić. Nie, nie mam pojęcia, czy tak jest poprawnie. Musielibyście zapytać jakiegoś trenera od jazdy na cordeo, o ile w ogóle tacy są, czy to, co ja robię, jest okej, ale wydaje mi się, że, że chyba tak. Nie wiem w sumie. Tutaj, jak widzicie, robiłam trochę przejść z kusa do stępa i ze stępa do kusa, bo chciałam zobaczyć, jak Aron będzie mi odpowiadał na hamowanie. <laughs> I jak widać, jest ok, ale to dopiero kus, on dopiero się rozkręca na skokach i na rozprężeniu jest z reguły taki w miarę grzeczny i wszystko jest pod kontrolą, a jak zaczniemy skakać, to w Aronie odpala się po prostu jakiś nitro <laughs> i wtedy mam czasem problem z jego zatrzymaniem, szczególnie kiedy nie mam ogłowia. I uwaga, zaczynamy galop. Jak widzicie, Aron jest mega, mega grzeczny. Mogłabym nawet powiedzieć, że on galopuje troszkę za wolno, mógłby galopować troszeczkę szybciej, ale z drugiej strony, jak nie mam ogłowia, to chyba wolę, żeby galopował za wolno niż za szybko i żebym nie mogła go zatrzymać. Poza tym, mówię, on się rozkręci na skokach i wtedy, wtedy może być troszeczkę ciekawiej z zatrzymywaniem tego konia, a teraz jest naprawdę milutki, fajny i widać, że jemu się też chyba podoba taka jazda.
I od razu chciałabym Was zaprosić na mojego Instagrama, ponieważ parę zdjęć już z tego treningu jest na moim Instagramie i pewnie niebawem w ciągu kilku dni dostanę całą resztę zdjęć ze skoków bez ogłowia, z galopu, z kłusa i z całej tej jazdy. Więc niedługo się tam pojawią. Mam nadzieję, że będą super, więc koniecznie wbijajcie na Instagrama i obserwujcie. I mamy przejście z galopu do kłusa. Aron bez problemu się zatrzymał, w sumie nie zatrzymał, tylko <laughs> zwolnił. Jest mega grzeczny, zmieniamy kierunek i za chwilę będziemy galopować na drugą stronę. Akurat jedzie samochód obok naszego placu, ale Aron się w ogóle tego nie boi. Na nim ogólnie mało co robi wrażenie, jest mega odważnym koniem. I jedziemy sobie dalej. Przejście do kłusa i za chwilę możemy zaczynać nasze pierwsze skoki na dzisiejszym treningu.
Ja sobie tego krzyżaczka z prawej na lewo. W sensie z tego dłuższego najazdu chyba będzie mi łatwiej, nie? Co? Tak.
Uwaga, uwaga, jedziemy na pierwszą przeszkodę, czyli na krzyżaczkę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jedziemy i pasuje. Wszystko git, tylko mogłabym troszeczkę później skręcić po tym krzyżaku, bo za szybko skręciłam, ale myślę, że Aron się o to nie obrazi. Jedziemy z drugiej strony, podjeżdżam kusikiem. Troszeczkę wyszło nie do końca, ale nie ma tragedii, mogło być lepiej.
I stwierdziłam, że te dwa skoki wystarczą na rozgrzewkę, bo nie chcę go też męczyć nie wiadomo iloma skokami, więc stwierdziliśmy, że od razu pojedziemy już na ten szereg. Aktualnie stoi taki malutki na wprowadzenie, żeby zobaczyć, czy w ogóle wszystko jest dobrze ustawione. I uwaga, uwaga, jedziemy. No i tutaj Aron mnie troszkę wciągnął. Szczerze to nie wiem dlaczego, ale podejrzewam, że po prostu brak ogłowia. On też się troszeczkę nakręca na skoki i to się skumulowało, dlatego też przed okserem, który dzisiaj będę skakać jako ten wyższy okser, ustawiłam taki szereg na skok wyskok, który go troszeczkę spowolni i sprawi, że te skoki będą bezpieczniejsze, bo szczerze to boję się pojechać samego oksera bez tych krzyżaków, jeśli będzie stał trochę wyżej, bo boję się, że po prostu mnie wciągnie i że może się stać coś niebezpiecznego, że się wywalimy, albo że coś nie będzie pasowało, że koń sobie zrobi krzywdę, albo ja, dlatego jeździmy z tymi krzyżaczkami, które spowalniają troszkę Arona przed przeszkodą. Tutaj już po kilku próbach, jak widzicie, Aron się trochę uspokoił, już wie, że są te krzyżaki i że nie ma co wciągać, bo i tak one go spowolnią, dlatego idzie już równo do tych przeszkód i coraz lepiej nam to wychodzi. No i powrócił Turbo Aron, już tutaj widzicie, prędkość jest naprawdę <laughs> niefajna. Ja też go nie mogę zatrzymać po skoku i podejrzewam, że tutaj już jest moja wina, ponieważ ja z reguły jak stoi coś wyższego, to po prostu zaczynam się spinać i usztywniać w siodle. Koń to wyczuwa i dlatego trochę odpala. No i tak to właśnie dzieje się w tym przypadku. Dobrze, że mamy te krzyżaki, które spowalniają wszystko, bo jakby ich nie było, to mogłoby być nieciekawie z taką prędkością tutaj wjeżdżać, ale postawiłam je, <laughs> więc ratują nam tyłek. No tylko po przeszkodzie trochę mam problem z zatrzymaniem Arona, bo po prostu po niej leci. I wiecie, mogłabym zrobić tak jak większość osób, czyli po prostu wyciąć te nieudane momenty, tak jak tutaj z tą prędkością, ale stwierdziłam, że pokażę Wam cały trening, ponieważ pokazuję Wam całe moje treningi, żebyście wiedzieli, że każdy popełnia błędy i nie ma co się przejmować, jeśli coś Wam nie wychodzi. Mi tutaj nie wychodzi to, że nie mogę utrzymać odpowiedniego tempa. Podejrzewam, że właśnie z mojej winy. No i tak to właśnie wygląda. A tutaj musiałam podnieść troszkę wyżej to kordeo. Nie jest to na pewno zbyt miłe dla Arona, ale po prostu już to była moja ostatnia deska ratunku, bo nie mogłam go zatrzymać i jak jest to kordeo troszkę wyżej, to on je bardziej odczuwa i bardziej na nie reaguje. I tutaj właśnie przeszedł do kusa w końcu po długiej naszej walce.
No i jedziemy już na najwyższą przeszkodę dzisiaj. Nie wiem, ile to stoi, <laughs> więc nie pytajcie. I stwierdziłam, że nie będziemy już wyżej podnosić, bo też szanuję mojego konia. Oddał dzisiaj sporo skoków i nie chciałam już podnosić. Poza tym ja też, mimo że wiem, żebym się utrzymała na wyższych przeszkodach i Aron da-, dałby radę doskoczyć, to ja po prostu psychicznie się stresuję i nie chcę wyżej jechać, dlatego pojechaliśmy tylko tyle. No i tutaj jedziemy już na ostatni skok, już troszkę mniejszy, z balonami pod spodem, z liczbą osiemnaście, ponieważ te zdjęcia były robione tuż przed urodzinami Arona i chciałam mieć na jego urodziny takie zdjęcia, jak skaczemy przez liczbę osiemnaście, czyli taką liczbę, jaką on będzie kończył, ale musiałam to powtórzyć, ponieważ wjechałam krzywo i było to bardzo widoczne na zdjęciu. I tutaj znowu <laughs> wjechałam krzywo, więc stwierdziłam, że pojadę już ostatni raz i nawet jeśli wyjdzie krzywo, to to będzie ostatni skok, bo już mi go po prostu szkoda, nie chciałam go tyle męczyć na skokach, bo był bardzo dobry i się bardzo starał. I, i tak mówię, dzisiaj skoczyliśmy dosyć dużo razy, więc byłam już strasznie zła na siebie, że to tak wychodzi krzywo, ale mówię, dobra, ostatni raz jedziemy i nieważne jak to wyjdzie, czy będzie dobrze, czy będzie źle, to będzie już ostatni skok, żeby go nie męczyć. No i podejście numer <laughs> ostatnie. Niestety znowu wyjechałam jakoś trochę tak na prawo na tej przeszkodzie, ale uznałam, że trudno. Na zdjęciach też to widać, że skaczę trochę z prawej strony, ale mówię, koniec tego, koniec super, nie ma co go męczyć, kończymy ten trening, rozkłusowujemy się i dajemy mu luz, bo był naprawdę super i się bardzo starał.
Aronek był bardzo grzeczny, czekaliśmy i za chwilę idziemy do stajni go rozsiodłać. Poszukam, czy nie mam w samochodzie dla niego derki siatkowej, bo nie mogłam jej znaleźć w domu, więc możliwe, że jest u mnie w aucie, bo ja mam pełno derek w samochodzie. I puścimy go na padok i będzie miał luz. Trochę go zmęczyłam na tych skokach, ale był bardzo grzeczny i będą fajne zdjęcia. I jutro będziesz miał luźną jazdę, Aron, tak? Chodź, chodź. Idziemy, idziemy stąd. Buziaczki jeszcze musi dać na koniec. Jestem już z Aronem w stajni i wybaczcie, jeśli słychać takie brzęczenie w tle, ale budują drugą stajnię yy, tam. I coś robią, nie wiem. Yy, w każdym razie rozsiodłałam już Arona. Nie znalazłam mojej derki siatkowej, nie wiem, gdzie ona jest w samochodzie i nie ma, w domu jej nie ma. Więc popsikam Arona tylko sprayem na owady z Efole. I można go wyrzucić już na padok, żeby sobie do wieczora stał i chillował. A jutro jeszcze mu porobię jakieś fajne foty, możliwe, że telefonem albo nie telefonem, z tymi balonami. Mam tutaj ósemkę, osiemnastkę, przez którą Aron skakał dzisiaj na kordeo. O Jezu, nie mogę tego podnieść. O, jednak chyba nie zrobimy zdjęć, bo mi właśnie balon pękł. Dobra, nieważne, idę odprowadzić Arona na padok, a zdjęcia zrobimy, nie wiem, z szarfą, bo mam jeszcze taką szarfę.
Z napisem Birthday. I idę Aronowi piec torcik urodzinowy, bo dzisiaj z Natalią będziemy piekły torcik z okazji osiemnastych urodzin Arona.
Aronek już wyszedł na padok. W ogóle patrzcie, jaka zebra z Foxa, ponieważ Fox jest mega pogryziony, chyba najbardziej ze wszystkich koni, jest strasznie wrażliwy, więc musi stać już w derce. Ja chciałam też Arona już puszczać w derce. O, Aron robi kupę. Chciałam go też puścić w derce, ale no nie mogłam znaleźć. No ale myślę, że jest gdzieś w domu, więc dzisiaj poszukam. Jest wypsikany sprayami na owady, więc git. Tak, Aron? I on w sumie dobrze reaguje na owady, nie ma jakichś mega bombli jak na przykład Fox. Że idź, Aron, sobie zjeść. Co, nie dopuszczają cię? No nie bój się, możesz podejść. <laughs> On jest najmniejszy w stadzie. Biedny, malutki kucyk. No dawaj, Aron, nie bój się. Chyba nic z tego nie będzie dzisiaj. Albo przynajmniej na tym filmie. Pewnie później, później pójdziesz jeść, tak? Jak one sobie trochę odejdą, tak? Bo ty się boisz, taki jestem przytroszony. A patrzcie na to. Patrzcie, ile mamy mleczy na tej łące. Bo to jest łąka, na którą konie wychodzą, jak jest trochę cieplej. Teraz nie wychodzą tam konie, żeby ta trawa trochę odbiła i dlatego są na mniejszych kwaterach z siankiem. I jak trochę trawa odrośnie, to Aron będzie wychodził na tą łąkę wielką z mleczykami. A ja teraz idę je trochę pozbierać tych mleczyków, ponieważ przydadzą nam się do naszego torcika dla Arona. I w następnym odcinku na pewno zobaczycie, jak robimy tort z Natalią, na którym będą te mleczyki. I tort zrobimy chyba z buraka, ale jeszcze nie wiem. Zobaczycie w każdym razie w kolejnym odcinku. Okej, to by było na tyle dzisiejszego filmu. W ogóle ten kask jest taki piękny, tak on mi się podoba, jest cudowny. No, to by było na tyle dzisiejszego filmu. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. I widzimy się w kolejnym filmie, jak pieczemy z Natalią torcik dla koników. Dla Arona w sumie, na osiemnastkę. I ja się z Wami żegnam. Pa!